Dziś pogoda nie rozpieszcza. Zdecydowaliśmy się na saneczki. Wiecie, że ja lubię sanki, więc startujemy. Ciekawi was, jaką prędkość rozwiniemy na sankach? Piszcie w komentarzu. Skręcaj, Piotrek, skręcaj! No. Było blisko. Dojeżdżamy już do stacji. Tutaj jeździ się w połowie, do połowy wyciągu, bo niestety ta druga część trasy jest zamknięta. No zaraz zobaczymy, jaka była długa. <laughs> I wam powiem. Według mojego zegarka trasa miała 33 km i 800 metrów. Prędkość maksymalna 32 km na godzinę. Lecimy jeszcze raz, bo papa mi się śmieje. Tutaj wypożyczyliśmy saneczki. Wjechaliśmy na samą górę i tu jest trasa ta krótsza. A tutaj można pojechać dalej, jak jest otwarte, i zrobić 9 km. Ta trasa 3800, 3900 pokazał zegarek. Ale się trochę zmęczyłem, muszę wam powiedzieć. Ale zabawa jest przednia, naprawdę. Polecam wam gorąco, jeśli nigdy nie jeździliście, to musicie spróbować. Tym razem prędkość 38 km na godzinę. Mega fajnie, polecam wam serdecznie. My na dziś kończymy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hejos!